Karta Internet. Otwieranie stron W W W oraz dodawanie i usuwanie z zakładki Ulubione. Dotknij kafelek Internet Explorer znajdujący się na ekranie głównym. Zapoznaj się z wyświetlonym komunikatem i dotknij Zalecane. Dotknij pole tekstowe i wpisz adres strony W W W, którą chcesz otworzyć. Aby zatwierdzić, dotknij ikonę Idź. Jeśli chcesz powiększyć stronę, dotknij dwa razy fragment obrazu, który chcesz powiększyć. Aby pomniejszyć stronę, dotknij powtórnie dwa razy ekranu. Możesz również powiększyć stronę W W W, dotykając ekran dwoma złączonymi palcami i bez odrywania od ekranu rozsuwając je względem siebie. Analogicznie, aby pomniejszyć stronę W W W, wykonaj ten sam ruch, lecz w odwrotnym kierunku. Aby dodać oglądaną stronę do zakładki Ulubione, dotknij ikonę menu, a następnie Dodaj do ulubionych. W polu Nazwa wpisz nazwę strony. Aby zapisać, dotknij ikonę Gotowe. Strona została dodana do listy zakładek. Aby usunąć stronę z zakładki Ulubione, dotknij ikonę menu. Dotknij Ulubione, a następnie przytrzymaj nazwę strony, którą chcesz usunąć. Dotknij Usuń. Strona została usunięta z zakładki Ulubione. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.